Drugi z małych sekatorów, który chciałbym Wam pokazać. Model osiemdziesiąt sześć zero trzy. Też dwie baterie wpinane w rękojeść. W zestawie no tak samo jak w poprzednim, ładowarka na dwie baterie, narzędzia serwisowe, instrukcja, napięcie takie samo. Baterie będą pasowały też od jednego do drugiego. Zacznijmy od wagi. Waga sekatora z baterią siedemset trzydzieści, yy, czyli on jest cięższy od tamtego poprzednika. Na pewno będzie też film z porównania. Yy, sama bateria, no to waży tak samo dwieście dwadzieścia i razem z baterią mamy dziewięćset sześćdziesiąt. No nie jest jakoś tam w sumie znacznie cięższy, ale, ale troszeczkę jest. Sekator w, w porównaniu do poprzedniego modelu e, posiada licznik liczby cięcia. O, złapała ostrość, dobra. I procentowy stan naładowania baterii, tak? Tutaj mamy taki sekatorek z boku, widzicie, pokazane rozwarcie. Ale on pokazuje mniejsze, większe. I zobaczymy, i powinno jak być, jak z-, o, ale nie pokazuje jak zamknięte, <laughs> czyli tylko stopnie rozwarcia. W innych, w innych modelach pokazuje też, kiedy jest zamknięty. Dobra. Jeżeli chodzi o rozwarcie, no, no to tutaj mamy pod te trzy centymetry. Troszeczkę wydaje mi się, że większy jest niż... Chociaż może nie. Możliwe, że i takie samo, czyli tu mamy tam pod no, jakieś dwa osiem na, na niecałe dwa. Do cięcia letniego idealny, czy do młodych drzewek, bo, bo nawet z spiętą baterią jest lekki i szybko pracuje. Tutaj zaraz. Będzie też film na pewno z sadu, tak jak on tnie. No tu była cienka gałązka, tak, ale widać, że nie ma problemu. Tak naprawdę sprawdzimy w sadzie, jak to wygląda przy takich trochę grubszych, czyli takie ze dwa i pół centymetra to, co wchodzi mu w rozwarcie. Jak, jak sobie z tym radzi. Eee, tak jak już mówiłem we wcześniejszym filmie, z tego co słyszałem, e, na tych bateriach cały dzień dałoby radę pociąć, ale tak jak też już mówiłem wcześniej, e, Biorąc pod uwagę baterię w tych modelach osiemdziesiąt sześć zero osiem i osiemdziesiąt sześć zero pięć, uważam, żeby bateria dwójka, no to takie trzy godziny cięcia przy takich cienkich gałązkach, więc na jakieś sześć godzin powinien wystarczyć, co w sumie teoretycznie, jeżeli do, tak mówiąc tak, do obiadu wytrzyma jedna bateria, można podłączyć później, użyć drugiej i dokończyć na tej doładowanej, to, to wydaje się nawet nieźle. Cena tego, takiego sekatora, e, ten jest minimalnie droższy przez ten wyświetlacz w porównaniu do poprzednika, ale to jest około sześćset złotych. Jakby ktoś szukał takiego sekatora, to, to zapraszam do kontaktu. Macie mój adres mailowy poniżej w opisie filmu. E, no i co? I zapraszam do, do oglądania kolejnych filmów, bo, bo będzie trochę nowości, e, jeszcze do końca roku. I jeszcze mi się przypomniało, e, czego nie powiedziałem wcześniej. Z tego co kojarzę, do tego modelu, e, jest możliwe założenie przedłużki, bo nawet tu jest właśnie takie dodatkowe gniazdo. Zapomniałem o tym powiedzieć. Także on w razie czego ma taką możliwość.